Aha, no tak, zapomniałam. No muszę dla i Piki i, i Tiki ubranka kupić przecież, bo one mają bardzo ich malutko. A dziewczynki są bardzo urocze, więc muszę im jak najwięcej kupić tych ubrań. Ym, proszę, mamo, nic nie rób więcej, ale, ale kochana, no, no przecież, no zobacz, jakie to słodziaki, pysiaki z nich. No właśnie. Mhm. <clears throat> Ech. Słodziak! Jeszcze nie zapłacone, poczekajcie dziewczynki, już proszę, przecież pani już zapłaciła. A no tak, zapomniałam. Chcesz, mama, iść do nas do domu? Jasne, że chcę. Mhm. Jej, babcia idzie do domu naszego. No dobrze. <clears throat> Ale wasz dom jest piękny, zapomniałam o nim, tak dawno to było, jak byłam w ogóle u was w domu. No dobrze. O, cześć Lili, cześć Filip. Położymy was do łóżeczka i pójdziecie słodko spać. Hmm. Tak, położyłem jeszcze do misiaczki. Halo? No już idziemy, babciu. Ojeju, jak ty się zwałaś? E, b, b, <laughs> Jestem Tika. Ej, nieprawda, jestem Tika. Cicho, to miał być żart. No tak, to prawda, babciu, chciałam ci żart zrobić. Aha, jeju, no ale szczerze, to prawie wam by się udało, gdyby nie, <clears throat> gdyby nie Tika. No właśnie. Bo jestem niezłą pranksterką, prawda, babciu? E, tak. Nie wiem, co to, ale chyba tak. No, że pranki robię. Aha, no, no tak. Ty jesteś największą pranksterką. No właśnie. <laughs> Ojeju. To dam tu. Może się do czegoś przyda. <clears throat> Ale mamy dużo ubranek. No to prawda, bo babcia wam tyle nakupywała. A tutaj mamy łazienkę. Nasze zwierzęta. Halo? A, a co z małymi? Em, nie wiem. Trzeba jeszcze dołożyć jedno krzesło. No dobrze. <clears throat> Czyli to jest wasz dom taki konkretny, że tam śpicie? Tak, tak, mamo. Zapraszam. Hmm, no, no ładny, ładny. O nie, parasole trzeba odłożyć. No tak.
Ech, no dobrze. Dobra, muszę się przebrać. Mamo, a może mój chłopak przyjść? Mhm. To pozna babcię, tak. Nie, nie. Mm, mm. O, o, kawaler? E, pe, tak, ona ma kawalera. Uuu, la la, muszę go poznać. Jak ma na imię? Może go znam? Może nie? Może tak? Może jak byłam kiedyś nauczycielką, to go znałam? Co? On jest w wieku moim. Aha, no to, to na pewno nie zapomniałam. No właśnie. Jeszcze muszę to i to. Okej. Idziemy? Tak, chodźmy. Hop i hop, idziemy, zabieramy te ubranka i sobie pójdziemy z nimi. Cześć, piesku. Nasz słodki pysiu, mysiu. Ale fajnie, że mam takie sukienki. Dobrze, schowane. I idziemy. <clears throat> Ech. No to zadzwonię do niego. Aha, najlepiej tak. To będzie cudowna rzecz. Poznam chłopaka mojej wnuczki. <laughs> Ech. Tak, tak, tak. Musi babcia poznać go. No dobra, dzwonię po niego. Halo, przyjdziesz? No nie. Dzień dobry. Do widzenia. Zmęczyłam się. Cześć. O, hej. W samą porę. Chcesz poznać moją babcię? <clears throat> Na serio, Nela? No tak. Okej, no to tam jest moja babcia. <laughs> Okej. No to już sprawdzę, zobaczmy. A musimy to krzesło przemeblować tutaj, bo dziewczynki wszystko psują. Ej! Nieprawda, tylko dwa dodać krzesła musimy dać. Uwaga, widzowie. <clears throat> Jak widać, tutaj mamy krzesła wszystkie żółte, dlatego y, dla młodszych musimy chyba dać te. Bo tutaj nie będzie tego stoliczka. Tutaj, jak widać, nie ma miejsca. Więc jeszcze jest jakieś fajne krzesło? Nie. O, jeszcze damy to. Hop. No dobra, to dajemy drugie żółte. Takie jest git. Hop, jedno. Ups, upsik, upsik. Nic się nie stało. Okej. <clears throat> Okay. Gotowe. No i voilà. Jak nowe. No w sumie nowe. No dobrze. A więc tak.
Uuu. Zaprosicie mnie na ślub? Babciu, ja dopiero mam trzynaście lat. I ja myślałam, że ty masz osiemnaście. Musimy do krzesła. Hop. Babciu, nie mam osiemnastu lat. To, mm, to przecież... A zresztą... To przecież Tola też powinna mieć osiemnaście, bo ona ma tyle samo ile ja. No tak, zapomniałam. Ja, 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 ja. Co? E, e, dziwne to było. E, chcecie na balkon? E, tak, ja. <clears throat> No to ja też. Hmm, dziewczynki, chcecie coś porobić ze mną? Jasne. E, no to tak. <clears throat> Pika, tika. Chcecie zrobić prank na waszej siostrze Nelly? Jasne. Jaki? Słuchajcie. Mam taki plan, bo tak w ogóle to powinno być twoje, w sensie jej, ale no trudno. Pozwala wam przecież pożyczać, no bo to jest od niej, w sensie jej. Ale trudno. Załóżcie sobie to. Tylko musicie się zamienić smoczkami. Hop. Ty założysz to, a ty założysz to. On nie pozna po brwiach. To powiedz, że tak jak niedawno klejem moim używałaś go. A tym, w sensie markerami, y, których, które mam. A no tak, dobra. I, i jeszcze, nie, dobra, nie, to będzie zły prank, to w sensie niefajny, bo bez sensu trochę będzie. Ale jak chcecie, to wiecie, co możecie zrobić? Ojeju, co to jest? Aha. Może coś dołożymy jej do jedzenia. <gasps> Dobry plan, dobry, dobry, bardzo dobry. A tak w ogóle, czemu tutaj nie ma dla naszych piesków i kotków i w ogóle zwierząt i rzeczy? No dobrze, musimy wziąć. Aha, no tak. Trzeba poklikać tutaj. No dobrze, więc tak, widzowie. Do tego pranka, ale ciii, nic nie mówcie im. Pamiętajcie, to tajemnica nasza, ludzików z Toca Boca, w sensie moja, wasza i no i ludzików z Toca Boca, tak jak mówiłam. Więc tak. I musimy poszukać. O, jest kość, bo jakby nie było, no to byśmy to dali. Dajemy kostkę im, w sensie dajemy kostkę taką do, w sensie dla zwierzaków i damy, żeby zjedli. W sensie do zjedzenia jej. No nie, widzowie? A więc tak, bierzemy tą kostkę zabawkową dla pieska.
Damy jakieś cukierki jej i położymy na talerzyk. Albo do jakiegoś jedzenia. Hmm. Nie, najlepiej do cukierków. A więc tak. Y, mamy talerzyk i uwaga, wyczaruję y, y, cukierki. Raz, dwa, trzy. Chociaż w sumie tego nie przemyślałam, dlatego że sobie połamię zęby. Nie. Nie. Y, wiecie co? Tam karmę y, piesków. Tak, poczekajcie. Hi, hi, hi. Dobra. Piesków czy kotków? A, piesków. Ym, cześć, pa! Co ty robiłaś z tą karmą? Y, nic, nieważne dla jej pieskom. Poza tym nie trzymałam żadnej karmy. No dobrze. Hi, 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 dobra. <clears throat> Powiem, żeby się poczęstowali. A kiedy jest na dole? Ej, słuchajcie, poczęstujcie się. <clears throat> Ale ty pierw poczęstuj, siostra. Okej, dzięki, Tosia. W sensie Tola. Żadna Tosia. Hop. No dobrze. No to jemy. Mm, mm, mm. Fuj, y, co to było? Mm, popić czymś, popić. Ech, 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 ech. Ech. Dobra, nalewamy. Szybko, szybko, szybko. Woda. Fuj, co to z solą? Parę minut przed. A więc tak. <clears throat> Do wody tej dokładnie dajemy sól i pieprz. Dziewczynki, czy to wy byliście? Nie chcę mieć nic złego. To, to, to Tola zrobiła. Naprawdę? Tak, tak. Ej. Dziewczyny, mieliście nie mówić. Naprawdę? Nieprawda? To one zrobiły. Nieprawda. Mm. Ech, ty wiesz, co one mi zrobiły? E, no, wiem. Widziałem to. Były bardzo niemiłe. No właśnie, a ja y, chyba sobie pójdę, bo jest już ciemno. A ja też pójdę odprowadzić. Nie, ale ja, ja i tak, ja cię poprowadzę przez ciemne doliny. Babciu, nie. <laughs> Jak super. No dobra. No już szybko, przebierajmy się w te piżamy. Hop i hop i hop. Ale nie, to akurat nie byłam ja. Mm, w ogóle, to, to te dziewczynki zrobiły, w sensie, no dobra. A zresztą. Ach, ja nie mam nic. Ja nie mam, w sensie, co?
No zresztą idę spać. Hm. Następnym razem ja się odwdzięczę. No to my też chyba musimy iść spać, no nie? A kto tak powiedział? Mm, ja. Mm, moim zdaniem nie. Ja nie mam nic na sumieniu, że w sumie daliśmy jej coś złego do picia. Ja też nie mam, siostrzyczko. No właśnie. Bo w końcu i tak nie wie, że to my. Na pewno wie. No w sumie no to masz, ma, masz rację, Pika. No właśnie. Ach, my też musimy iść powoli spać. Ach, ty fajna świnka morsko. Świnka morsko, co? Świnka morsko, coś tam morska. Świnka morska, tak, tak, tak. Nie wiem, jak się mówi grzecznie do świnki morskiej. O, świnko morsko. O, świnko morska. Aha, no tak. No dobrze. Niam, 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 niam. Idziemy już spać. Ja idę już spać. No to dobranoc. Pa, widzowie. Ogólnie ta rodzinka jest nowa, bo wszystko mi się usunęło. A więc jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. I w ogóle już niedługo cztery tysiące i będzie specjał. I pamiętajcie o jeszcze więcej subskrypcji, bo już tak niedługo do czterech tysięcy. I dziękuję wam, że tyle już dobiliśmy. No to pa!